Dziś na całym świecie 110 milionów osób żyje jako uchodźcy, co najmniej, bo to są dane zebrane na te półrocze. Niestety ostatnie konflikty w Sudanie na przykład, czy katastrofy naturalne mogą powiększyć liczbę uchodźców na świecie. Ta liczba niestety jest rekordowa w stosunku do ostatnich lat. Ja pamiętam jeszcze kilka lat temu alarmowałam, że 80 kilka milionów, potem ponad 100 milionów, a teraz jesteśmy już na ponad 110 milionach, co pokazuje, jak szybko przyrasta liczba osób, które zostały zmuszone do opuszczenia domu z dowolnego powodu. To może być prześladowanie, to może być właśnie trwająca wojna, konflikt albo ogromna tragedia katastrofy naturalnej. Większość osób przemieszcza się do najbliższego bezpiecznego kraju i często to jest kraj tuż obok, który też może być w kryzysie, który też nie jest zamożny. Oczywiście część z tych osób zdecyduje się na przejście kolejnej granicy, ale jednak większość z nich pozostanie właśnie tam, tak jak jest na przykład w przypadku Syrii i Libanu, Syrii i Jordanii, czy Syrii i Turcji. Osoby, które docierają do Europy, to jest tak naprawdę promil tych potrzebujących uchodźców. Jednak musimy pamiętać o tym, że to te osoby są narażone właśnie na ogromne zagrożenia, na niebezpieczeństwa, bo ta droga jest po prostu bardzo trudna i kosztowna, i ryzykowna, jeżeli chodzi o zdrowie i życie, co widzieliśmy w ostatnich dniach przez tragedię u wybrzeży Grecji. Przede wszystkim należy pomagać na miejscu, bo jeżeli ktoś może nie opuścić swojego miejsca zamieszkania, to na pewno się na to zdecyduje. To nie jest fanaberia, to nie jest chęć, żeby wyjechać ze swojego miejsca zamieszkania, bo mówimy o sytuacjach skrajnych. Po prostu trzeba się przemieścić, trzeba uciekać, żeby ratować zdrowie i życie swoje lub rodziny. Czyli pomagając na miejscu, zmniejszamy też liczbę osób, które będą potrzebowały naszej pomocy w innym kontekście, właśnie tym uchodźczym, w innych krajach, na przykład w Europie. A tu na miejscu oczywiście należy stworzyć taki system, aby osoby, które są zmuszone do przemieszczania się do Europy, miały jak zintegrować się ze społeczeństwem, miały jak zacząć pracować, utrzymywać siebie i swoją rodzinę, nauczyć się języka, czyli dokładnie tak samo jak w przypadku osób z Ukrainy. Sytuacja uchodźców z Ukrainy w Polsce się zmieniła. Bardzo wiele osób już przebywa u nas od miesięcy albo od ponad roku. I teraz ta pomoc, której potrzebują, to jest bardziej pomoc integracyjna, pomoc w usamodzielnieniu się, w już może nie poszukiwaniu jakiegokolwiek schronienia, ale takiego schronienia, w którym mogą mieszkać na dłużej, w poszukiwaniu pracy, w nauce języków, w tym języka polskiego, w przekwalifikowaniu się na przykład. Więc to są takie potrzeby. Oczywiście są też osoby, które dopiero co przyjeżdżają do Polski. Nie możemy o nich zapominać, oni potrzebują praktycznie wszystkiego. Wielu Ukraińców, Ukrainek postanowiło wrócić do kraju, mimo że nie jest tam bezpiecznie, co pokazują te majowe i czerwcowe naloty na Kijów, Dniepr, Charków, na większe miasta. I możemy się spodziewać, że część z nich zdecyduje się jednak wrócić do Polski, jeżeli to zagrożenie będzie się utrzymywało. Ale na razie trend jest taki, że faktycznie część osób już wraca do siebie, do Ukrainy.